Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Zaczynamy vloga z Weroniką, <laughs> także będzie ciekawie, jak zawsze.
Hej.
Moje gardło już troszkę lepiej. Powoli zaczynam przypominać mój głos sprzed kilku dni, ale wciąż jednak mówię z chrypką. No, ale przynajmniej mogę mówić. Przyszliśmy sobie właśnie do parku, usiąść na ławeczce i podumać nad życiem.
Podziwiać widoki.
Zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo ciekawego. I jak się coś będzie działo, no to oczywiście wam to nagramy. Nie wiem w ogóle, co dalej powiedzieć, także może już się z wami pożegnam na tą chwilę. <laughs> Uwaga, uwaga. Dzisiaj o siedemnastej pięćdziesiąt Weronika jedzie do Sieradza. A kto jedzie z Weroniką? Ja. Ho, ho, ho. Dlatego zabieramy się za pakowanie. Weronika mi pomoże, bo ja nie lubię się pakować.
Ja muszę sama się spakować, bo <laughs> moja walizka leży tam.
Uwaga.
No bo... Dobra, już, już, już.
To jest po prostu artystyczny nieład. A tutaj tak oszczędnie. Weronika postanowiła spróbować swoich sił na fiszce, więc zaraz zobaczymy, jak pięknie będzie się wywalać.
Na razie mi to dobrze idzie. Bice... Bicek od lustrzanki, powiem wam, że się trochę wyrobił.
No, nieźle, nieźle. I tutaj mamy nasz piękny plac przed kościołem, więc jak coś, to myślę, że księża ją uratują yy, i się nie wywali. <laughs> Chciałabym pochwalić brzeską pogodę, bo jest dzisiaj śliczne słonko i chyba z trzydzieści stopni. Wiecie co, mamy spóźniony pociąg i liczymy na to, że się nie spóźni dłużej niż te dziesięć minut, bo <laughs> jak się spóźni, to my nie zdążymy we Wrocławiu na przesiadkę. Nasz pociąg może przyjedzie? Kto to wie, no miejmy nadzieję, że przyjedzie. Moje gardło już jest e, w lepszym stanie, także cieszę się.
Ale może lepiej nie teraz.
Będę mogła śpiewać w pociągu. Ho, ho. Siedzimy właśnie w pociągu.
Bardzo niekorzystnie wyglądamy.
Mój głos, mój głos jest niekorzystny i to bardzo, ale za piętnaście minut będziemy już w Sieradzu. Um, no i będzie fajnie, mamy nadzieję. Ogólnie to um, miałyśmy taką ciekawą historię e, z przesiadką, ponieważ pociąg z Brzegu do Wrocławia się spóźnił i to tak piętnaście minut ponad, a my miałyśmy piętnaście minut na przesiadkę i pani konduktor miła dzwoniła do tego pociągu, że do tego pociągu, nie wiem, czy mogę w ogóle tak nazwać, no tutaj, żeby ten pociąg e, na nas poczekał i poczekał, także dziękujemy pani konduktor, e, polecamy e, pociąg Mechenfocher jakiś śmieszny, tam taka właśnie była miła pani konduktor.
A.
E, no.
Takie niemieckie dość nazwa.
Właśnie coś takiego jakiegoś o, Deutschland, Deutschland.
Coś, coś w tym stylu. <laughs>
W sumie to by było chyba na tyle, marzniemy w tym pociągu, bo jest zimno.
Jest bardzo duży.
Też mogę ustawione.
E, no i
Nie wiem, kto to w ogóle ustawia, ale...
kocyk by się przydał, o.
No. Ko kocyk, y, ciepła czekolada, a na dworze jest dwadzieścia sześć stopni.
Ej, wyjdziemy, tam taki upał.
No, bo tak będzie.
Ale w fanklubach też tak było, że się z autokaru wychodziło i był upał.
Tak.
No, dobrze.
A potem się dziwią, że chorzy ludzie.
No i moje gardełko. Okej, to żegnamy się z wami chyba już na dzisiaj. Raczej się nie odezwiemy. Także dobranoc i udanej nocy.
Raczej nie. <laughs>
Cześć. Dzień dobry, Sieradz! Dojechałyśmy, żyjemy, jesteśmy całe i zdrowe i właśnie idziemy na drugie śniadanie, na makaron z kurkami i kurczakiem, tak?
Tak, dokładnie. Mniam.
Ohoho, takie luksusowe potrawy w tym Sieradzu. Niestety pogoda nam się troszkę popsuła i jak wczoraj w Brzegu było chyba z trzydzieści stopni, to dzisiaj w Sieradzu jest jakieś dwadzieścia jeden. No i jest zachmurzenie, jak widzicie, więc niestety kurtka jeansowa poszła w ruch i musiałam ją nałożyć. No i będziemy jakoś miło spędzać czas, mam nadzieję. Weronika mnie tutaj pooprowadza.
Ja wam pokażę y, cały Sieradz.
I patrzcie, gdzie ci wszyscy robotnicy? Przecież jest dzień powszedni. Dlaczego oni tutaj nie pracują? Chyba sieradzka youtubosfera musi się dorzucić do em, remontu tej drogi. Tak.
Mhm. Cześć.
Cześć.
Masakra. Jest godzina trzynasta, a my ciągle w łóżku.
Trzynasta. Teraz ja przejmuję vloga. Uwaga, uwaga. Ogłoszenia parafialne. Mianowicie dzień wczorajszy to był dzień, w którym jakoś nie było czego nagrywać. Chociaż w sumie miło go spędziłyśmy i ogólnie tak jakoś szybko czas przeleciał, ale no z nagrywania takie lekkie nici.
Nici.
I dzisiaj jest plan, że coś nagramy, w sensie do vloga. Ambitny plan. Plan to już połowa sukcesu. Jak na razie siedzimy tylko w pokoju i no life'imy.
A mi odpada paznokieć.
Ale ojeju, może w końcu coś zrobimy z naszym życiem i będzie ciekawie.
Tu.
Na dworze pada, więc robimy frytki. Nasz ciekawy dzień przebiegł tak, że od rana siedziałyśmy przy komputerze w piżamach, więc ohoho, tyle się działo, ale niestety, e, znaczy w sumie stety to nie nasza wina, czy to w ogóle dobrze brzmi, ale jest beznadziejna pogoda, leje cały dzień. No i co miałyśmy robić? No siedziałyśmy przy komputerach I jadłyśmy frytki. No, ale teraz jedziemy na rynek spotkać się z pewnymi osobami. Zobaczycie, kto to jest. Jestem już na rynku w Sieradzu i ogólnie spotkanie z widzami było odwołane, a tu się okazuje, oj, przepraszam cię, Weroniczka, że jednak ktoś przyszedł i ten mój aparat, on chyba zaraz zacznie, e, przestanie działać, bo jest cały już mokry, więc może kończymy. Ale dziękuję bardzo za przyjście, będziecie we vlogu, także mam nadzieję, że to wam wynagrodzi to, że tutaj stoicie i mokniecie.
Ten film.
Hej! Tyle aparatów, kurczę!
Oryginalny będzie ten vlog. Wszyscy będą miały takie same vlogi. Tak, i potem, o nie, cztery razy ta sama kopia.
Cześć, witam was serdecznie ponownie. Przyszłyśmy do Altany. Jestem z Weroniką, z Olą i z Pauliną. E, I czemu się, one się ze mnie śmieją? Dlaczego one się ze mnie śmieją? Wiecie co? Ja w ogóle wychodzę, to będzie, to będzie tylko mój vlog, ja będę mówić. Więc przyszliśmy do Altany, to jest taka restauracja tutaj. Proszę mnie nie nagrywać, proszę bardzo, no. I w ogóle miałyśmy takie mini spotkanie z widzami. E, znaczy ogólnie ono było odwołane, ale się okazało, że i tak dziewczyny przyszły, więc to była taka niespodzianka dla nas, ale bardzo wam dziękuję, że w ogóle przyszłyście, bo mokłyście i to bardzo i, i ogólnie było mi was szkoda, ale no dzięki za poświęcenie. No mam nadzieję, że to powtórzymy, jak następnym razem będę w Sieradzu.
Ja zamówiłam makaron carbonara.
Teraz czekamy na nasz taki, może nie obiad, bo jest już późno, ale na jakąś taką obiadokolację. Jestem w ogóle ciekawa, czy mnie słychać, bo te tutaj krzyczą, jakby były na jakiejś imprezie. Przyszedł mój makaron um, i on jest chyba z kurczakiem i ze szpinakiem, tak sądzę. Natomiast tutaj jest makaron Weroniki. Będzie test na żywo makaronu. Całkiem, całkiem.
Ten.
Taki delikatny.
Ja też.
Oj, dziewczęta, widzę, że głodne.
Uwaga.
Chudzinki takie będą jadły.
Hej.
Cześć.
Hej.
Idziemy właśnie do... Dwie godziny. Dwie godziny siedziałyśmy w altanie, w restauracji i teraz idziemy do galerii po płatki kosmetyczne.
Tak, waciki. Tak zwane waciki.
No.
W ogóle <laughs> chciałam powiedzieć, że lało dzisiaj.
W ogóle.
Lało cały dzień. I nagle dziewiętnasta i słońce. Tylko że szkoda, że jest zimno i jest jakieś piętnaście stopni. Jest zimno, jest bardzo zimno.
No, a moja kurtka jest mokra, jak ją nałożyłam, to było takie... Tak, o, nie. Ale cieszmy się, że przynajmniej no teraz się wypogodziło, bo jakby padało dalej, no to pogoda <laughs> tak sierpniowa, że aż w ogóle. Wszyscy idą i nagrywają życie youtubera.
Dziękuję.
Myślałam, że wylałam herbatę. Ola z Pauliną już poszły, a my właśnie jedziemy schodami, które schodami nie są, na parking, bo tam czeka na nas tata Weroniki. I wracamy no live na komputerach do pokoju.
Super wieczór. Normalnie mm, to takie rzeczy tylko u mnie.
Sieradz, rozrywkowe miasto.
Tak, ale przez to, że jest piętnaście stopni i leje.
Ale przynajmniej mamy kwaśne żelki. Jak dobrze pójdzie. Nie wiem, jest zimno strasznie.
Teraz nie wiem, czy pada, ale w ogóle jest strasznie zimno.
Czemu jesteśmy takie czerwone?
Właśnie się sama zastanawiam.
Weronika. O, wstajemy. Cały dzień przed nami. Nawet nie cały, tylko pół. Będziemy jak hipopotamy, tak? Będę cię nagrywać, dopóki nie wstaniesz.
Ale jest wredna.
Jak to? Ja po prostu chcę wstać. Wstała panna. Idziemy na śniadanie. Cóż za pyszności nam pani tutaj robi. Tutaj mamy pyszne bułeczki i rogaliki. No i oczywiście masło orzechowe, a także miód yy, wielokwiatowy, który się nie chce tutaj złapać. Ostrość. Gdzie jest ostrość? Polecam Wam masło orzechowe w połączeniu z miodem i do tego właśnie jakaś taka świeża bułeczka, rogalik. Cudo. Kto się ogarnął? Ola się ogarnęła i w końcu wyglądam jak taka przynajmniej półżywa. Weronika także. Patrzcie, jaka laska tam siedzi na tej kanapie.
Aha.
Przyszedł czas na spakowanie się, bo za półtorej godziny?
No, bardziej za godzinę.
Za półtorej.
Dobra, nie kłócę się.
Za półtorej godziny mam pociąg. Już prawie wszystko spakowane. W sumie ja bym się mogła do takiej reklamówki spakować. Czemu nie? Tak stylowo. I moje kapcie fajne. Przyszedł czas, aby zakończyć vloga z Sieradza. I nie tylko.
Tak, nie tylko, robisz z czterech dni.
Nie tylko, tak, bo z brzegu też był tam kawałeczek. E, Więc zobaczcie w ogóle, kto przyszedł mnie pożegnać na dworzec. Tutaj same miłe osoby w tym Sieradzu i okolicach ze Zduńskiej Woli, tak? Tak. No, muszę do Zduńskiej Woli teraz przyjechać. No i mam nadzieję, że film się wam spodobał. Może w sumie nie działo się za dużo. No, wczoraj to cały dzień lało i, i no, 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 nie było co nagrywać, ale i tak mam nadzieję, że film się wam spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, o komentarzu. Pamiętajcie, aby wpaść na kanał do Werki, więc widzimy się niedługo ponownie na moim kanale. Do zobaczenia i cześć! Cześć, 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 cześć!